Hej, to ja, Kondoliza jeden. Kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać e, obiad, który nauczyła mnie moja mama. Jest to, są to jajka w sosie e, chrzanowo-musztardowym. Można też robić w samym musztardowym albo samym chrzanowym sosem. A ja to dzisiaj pomieszam. I przy okazji chciałabym Was zachęcić do oglądania naszego kanału. Jest to kanał Rodzina Januszy. Tam jest taka seria filmów Rodzina Januszy gotuje. I tam bym chciała Was zaprosić, żebyście oglądali te nasze filmy o gotowaniu naszym, co się gotuje u nas w domu. Dawali kciuczki, dawali te dzyn, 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 dzyn dzwoneczki, które tam są, naciskali, bo one tak dzyn, dzyn, dzyn fajnie ucho drapią. <laughs> No i żebyście subskrypcje dawali, jeszcze nie wiem co i, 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 i aha, jeszcze komentarze i wszystko co możliwe. A więc teraz do dzieła. Tu już wcześniej e, włączyłam sobie jajeczka, żeby się ugotowały. I oczywiście ziemniaczki. Tego nie muszę Wam pokazywać, każdy e, po prostu gotuje ziemniaki na co dzień. I teraz, moi drodzy, <clears throat> do tego potrzebuję. Nie do tego. <laughs> E, ja pomieszam, tak jak mówiłam, chrzan tarty, musztarda, marycha, czyli margaryna
Żeby, drodzy widzowie, nie kojarzyć z czymś innym Marychę.
<laughs> i mąka. I teraz, moi drodzy, włączymy palnik i damy tam margaryny. Zawsze robiłam na oleju, ale wydaje mi się, że na margarynie różnego rodzaju sosy są smaczniejsze. Więc damy margarynkę. Sorry za moje plecy przez chwilę. <clears throat> No, coś się do mnie tu przyczepiło, przepraszam. No patrz. O. Nałożymy tej margaryny. Ona, ta patelnia, czy garnek, czy rondel, jak to go tam nazwać, się musi rozgrzać. Dam sporo, bo y, zasmażka tej mąki to będzie podstawa sosu właściwie. Yy, musimy chwilę poczekać, aż nam się e, garczek zagrzeje. Jak już będziemy mieli ciepłe, to się ponownie połączymy. Hej!
No i już mamy nasz tłuszczyk rozgrzany porządnie. I teraz, moi drodzy, robimy zwykłą, normalną, najnormalniejszą zasmażkę. Czyli damy jakąś co najmniej łyżkę mąki. Może troszkę jeszcze, żeby nie wyszło nam za gęste. Ja czasami lubię przedobrzyć, potem muszę wodę dolewać, nie? <clears throat> I teraz czekamy, aż mąka nam się ładnie przyrumieni. Ona się chwilę podsmaży w tej margarynce. Pięknie to wygląda. Kamera, poproszę pokazać. O. I teraz do tego dodajemy po prostu e, łyżkę musztardy, tylko że to ma małą szyjkę, ja muszę wziąć małą łyżeczkę, bo tam nie da się włożyć tego. To tak porządną łyżkę musztardy i troszkę chrzanu. Powiem Wam szczerze, że nie robiłam jeszcze takiej mieszanki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję,
Mam nadzieję, że nie schrzanisz tego obiadu.
<laughs> Mam nadzieję, że da się zjeść.
Więc nie chrzań i dawaj tego chrzanu.
Lub. Dobra. <clears throat> I teraz to, moi drodzy, mieszamy. Tak. O, jeszcze nas na ten wylaliśmy, no trudno. I teraz szybciutko to przyprawiamy solą i pieprzem. Szybko, szybko, bo się przypali. Szybko, szybko, bo się przypali. I teraz dajemy piepku. I kochani, dajemy wody. Ale jeszcze pomieszamy sobie z tym, z tym pieprzem. O, ładnie brązowe się zrobiło, tak. Super. <laughs> Dajemy wodę. I czekamy, aż to wszystko, aż ta woda, to wszystko nam się zagotuje. Ładnie pomieszamy. Teraz musimy chwilę znowu poczekać. Także myślę, że zrobimy znowu małą przerwę. Halo! Cześć. E, moi kochani, nasz sosik już się zagęścił, ale przyznam się Wam, że jest za mało przyprawiony, więc dodamy do niego E, kogutka.
Kukuryku!
No, ale to jest taki raczej muu, kogutek wołowy. Taki z niego kogutek, nie? To jest byczek, byczek, byczka damy. O, i on też troszeczkę nam da smaku.
A co to jest kogutek?
Kostka, kostka rosołowa.
Nazwij, bo... Dokładnie.
No, byczek to jest. Dobra. O, i teraz za chwilę spróbujemy, czy to się zrobiło bardziej słone. Gęstość sosu jest super. Szczerze mówiąc, ten sos mamy jakby gotowy. Ja go tak naprawdę to za chwilę wyłączam, bo teraz kolejną rzeczą, jaką będę robić, to obierać jajeczka, przekrawać je na pół i wkładać do sosu. I tyle naszego obiadu. Także na chwilę znowu się rozłączamy. Ja obiorę jajka i na waszych oczach je pokroję. Proszę bardzo, nasze jajeczka są gotowe. Tak. Teraz, moi drodzy, tak jak wam obiecałam, pięknie jajka się równiutko poobierały. I cóż, kroimy jajeczko na pół, kładziemy do naszego sosu. I kolejne. Kroimy na pół. I tak wszystkie jajeczka. Myślę, że dwa jajka na osobę wystarczy, a jak ktoś bardzo lubi jajeczka, to może i trzy, bo to wtedy wychodzi po, no jak dwa to po cztery kawałki, a jak po trzy to po sześć kawałków. Tu w tym przypadku to moi panowie będą mieli po trzy jajeczka, a ja je...
Przepraszam, ja mam dwa.
Aha. A ja będę miała jedno jajeczko. <clears throat> I cóż, wymieszamy to z tym sosikiem. I moi drodzy widzowie, obiadek mamy gotowy. Ziemniaczki się nam ugotują. Próbowałam sosik, jest pyszny. Proszę bardzo. No i cóż, e, może na zakończenie jeszcze pokażemy, jak na talerzu wygląda ten e, obiadek. A jak na razie to zapraszam Was do oglądania naszych filmów, do oglądania kanału e, Rodzina Januszy, dodawania kciuków do góry, do tych dzwoneczków, dyn, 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 tam co są. I kciuczki oczywiście do góry, moi drodzy, tak jak już mówiłam.
Jak będzie na dół, to coś tam, no. Komentarze. E, zaznaczam, że nasze potrawy są prostymi pro, po, potrawami, nie są jakieś wymyślone. To są po prostu, tak jak już zawsze mówię, obiady rodziny Januszy.
Ale bardzo Wam się wtrącę. Dziękujemy za pozytywne komentarze, że próbujecie te przepisy i za to Wam bardzo dziękujemy.
Cześć!
Ja chcę ten obiad, ja chcę te jajka. Jenyś, gotujemy z rodziną Januszy, no kurde blaszka, no zobaczcie, no kurde. Czy znaliście w ogóle takie jajka w sosie musztardowo-chrzanowym? Może kucharka schrzaniła ten obiad, ale kurde blaszka, wątpię, ponieważ na kanale Rodzina Januszy w serialach naszych Gotujemy z rodziną Januszy żadne potrawy nie są schrzanione, więc ja schrzaniam jeść!